Nitro! ski. Moi drodzy, jeżeli myśleliście, że ten pan, który wszedł tutaj, cały na biało? To jedyna osoba. Chociaż Hubert już zdradził, że zapowiedzmy zawodników, to ja zdradzę coś jeszcze. Ten pojedynek tych dwóch panów, drugie nazwisko za chwilę poznacie za moment, będzie main eventem Gali Fame 13. A osobą, która zmierzy się z nitro, będzie. Paweł! boxer, Smeta! I e, panowie, takiego zestawienia chyba się nikt tutaj nie spodziewał. E, jak to się stało? Nitro, Paweł. Myślę, że nitro jest dłużej, może niech zacznie. No, mnie podpisali, a potem szukali rywala, więc każdego, którego mi oferowali, ja akceptowałem. I on Boksal po prostu był osobą, która się zgodziła. Czyli yy, wszyscy się Ciebie obawiali, dobrze rozumiem? Nie, wiesz co, wydaje mi się, że... Znaczy inaczej, ja prosiłem tylko włodarzy, żeby była... Yy, żeby w moim mniemaniu była bardziej równa szansa, żeby to była osoba, która też debiutuje. I pojawiało się parę propozycji, tak jak Konopski na przykład wcześniej wspominał też. Yy, też był oferowany, zresztą już było to bardzo zaawansowane. Lecz yy, w wadze się nie... Yy, wadze się to nie dopięło. Więc ta walka wyleciała, no potem były jakieś inne propozycje, niektóre może będą na następnej gali, yy, jeśli chodzi o rywali, o których się spekuluje, no i w momencie, kiedy zadzwonili, siema, chcesz się bić z Unboxalem? Okej, okay, spoko. To Paweł, jak to się stało, że to Nitro wylądował na liście osób, z którymi się zmierzysz? Okej, okay, to ja teraz opowiem historię z mojej perspektywy. E, tutaj trzeba od razu powiedzieć, że ja emocje jakieś złe, które tam można było wyczuć wcześniej, od, już odrzuciłem z siebie, już ich nie mam w sobie, aczkolwiek dostałem taki fajny telefon już w listopadzie od Wojtka Goli, e, czy nie chcesz się pobić z Nitro, a gdzieś tam w międzyczasie oglądałem właśnie filmy, jak wspomniał Nitro u konopa, e, gadaliście wtedy właśnie o wadze i usłyszałem, że ty chcesz się bić w 70 kilo, wszedłem na wagę 70,5. myślę sobie, kurczę, wagę mam zrobioną, nie? No to przekminiłem sobie to jeszcze tydzień. Fajna propozycja. Fajny, fajny moment, żeby znowu rozwinąć tą ścieżkę kariery w nową stronę. Dla mnie to jest też, też fajna zajawa. Mogę zrobić trochę sportu, zmienić swój tryb życia. Wydaje mi się, że jesteśmy na podobnym poziomie i ta walka będzie fajna. No, właśnie a propos tego, Nitro, mam do Ciebie pytanie, bo powiedziałeś przed momentem, że szukałeś rywala, który będzie mniej więcej w formie fizycznej, bardzo podobnie do Ciebie, jeżeli dobrze Nie rozumiem. Nie mówiłem o formie fizycznej, no, bo między chodzi innymi. O o rywalu, który będzie debiutował i, i o podobnych warunkach. Tak, tylko, to nie ma nic tego... wspólnego z formą fizyczną, bo między innymi propos, rozmawialiśmy o Gimperze Ale z Ale chcę a propos tej formy fizycznej zadać pytanie, więc pozwól, że dokończę, bo jeżeli, bo jak dobrze wiem, Ty już trenujesz dłuższy czas, widziałem zdjęcia, widziałem stories, teraz byłeś na, jeżeli się nie mylę, u Szulieko na y, z Dawidem Malczyńskim, z Marcinem Malczyńskim, mieliście tam mini-obóz, y, dobrze kojarzę? Nie. Okej, okay, ale, ale wszystko popierdoliłeś. sparingi nie, ostatnio. Ten. Jeszcze raz? Ostatnio mieliście sparingi i Dawid wrzucał na relacje bezpośrednio do siebie na, na Instagrama. Też nie. Trenowaliście. Trenowaliśmy, tak. Trenujemy, trenujemy razem u Krystiana Matury. Oraz ja jeszcze trenuję z Dawidem Kasperskim kickboxing, więc, więc przecinamy się owszem z Dawidem i, i z Marcinem, ale na żadnym obozie nie byłem. Okej, okay, w takim razie przepraszam za mój błąd, ale kontynuuję pytanie. No i właśnie y, mamy tutaj Pawła i jak dobrze wiem, ty, Paweł, jeszcze. Ty trenujesz, czy, czy jeszcze nie? Trenuję. Dotykałeś? Jak długo? Wiesz co? Nie wiem, czy chcę wszystko tak od razu zdradzać, nie? Okej, okay, by... ale to w takim razie dłużej mogę powiedzieć, że jednak Nitro tutaj ma. Ten, ten staż treningowy. Wiesz co? ja Nie wiem, Nie chcesz zdradzać. Nie wiem, ile nitro trenował. Okay. Jakbym, jakbym ja wiedział, ile nitro trenował, to mógłbym ci powiedzieć, czy trenował więcej, czy więcej. Mamy tutaj mniej. dużo znaków zapytania, których nie chcecie zdradzać, ale to. Nie, nie pytałeś, dalej. ja mogę ten, ja mogę zdradzić. No to jak długo nitro trenujesz? Ja trenuję od października z przerwami, bo miałem niestety COVID. -a. Ostatnio też miałem obitą nogę, więc też trochę nie trenowałem, no ale staram się być na tych czterech treningach tygodniowo, chociaż nie zawsze się to udaje bo tu są święta, tu właśnie COVID, tu obita noga, no ale moim zdaniem boksal nie jest osobą, na którą trzeba tak mocno i intensywnie trenować, żeby sobie z nim poradzić, więc wydaje mi się, że wystarczająco dużo... No e, i teraz podsumowując, trenuję. właśnie jak już powyciągałem trochę tych informacji, moje pytanie to, czy nie uważasz, że Twoje przygotowanie e, przez ten okres, e, który już minął, gdzie rozpocząłeś swoje treningi, daje Ci delikatną szalę przewagi nad Pawłem? Wydaje mi się, że oboje jesteśmy tak samo mierni, jeśli chodzi o sporty walki, bo jeśli ktoś zaczyna trenować w wieku 25-26 lat, to gwiazdą UFC nie będzie. Więc nie wydaje mi się, żeby to była jakakolwiek przewaga. On jest też wyższy, więc nie wiem, jak tutaj, yy, jeśli chodzi o, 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 o życie, tak? O, czy pali, nie pali, czy melanżuje, czy nie melanżuje. Więc wydaje mi się, że albo to są porównywalne szanse, albo no, delikatnie on ma większe. A ty jak się zaopatrujesz Wiesz na co? No, akurat Ale na drobie, charakterem oczywiście, żeby nie było. Akurat Sergiusz wyjął karty, więc myślę, że ja też mogę wyjąć swoje karty, nie? Więc ja trenuję od listopada, więc jednak ten miesiąc później. Też miałem COVID-a, wiadomo, teraz był sezon covidowy, ale staram się, żeby to były treningi jednak bez tych przerw. Jeśli chodzi o płuca, no to wydaje mi się, że ja miałem zlepione topami swego czasu. Nitro miał zlepione fajkami swego czasu. Kręgosłupy chyba w podobnym stanie, więc raczej tu wszystko jest w miarę wyrównane. Mhm. Panowie, mam kilka pytań, takich, które myślę, że będą bardzo ciekawe również dla publiki. Paweł, jeżeli mogę, najpierw chciałbym Ciebie zapytać, bo Gimper swego czasu na Twitterze zapytał, czego ludziom brakuje w wywiadach na na polskim YouTubie i e, część z ludzi, która komentowała, oskarżyła Cię, e, że e, bardzo często przytakujesz swoim gościom, e, czy też przytakiwałeś, którzy zasiadali w Twoim e, programie, unikałeś niewygodnych pytań, a ludzie, e, tak jak wyrazili swoją opinię, potrzebują prowadzącego, e, który właśnie takie szpilki będzie, e, takie niewygodne pytania zadawał. Jak byś się odniósł do tych zarzutów e, ludzi? Jakby, stary, powiem Ci szczerze, nie? To nie jest coś, czego będę jakoś turbobronił. Bo ja tworząc ten format, gdzieś tam od 10, 11, 12 odcinka, w sumie zacząłem go robić bardziej pod wiusy niż pod tak naprawdę coś, co na to To ci czuje. chyba nie wyszło? Czy ja wiem? Wiesz, co swego czasu robiło, robiło to, ok, wyświetlenia? Jakby, no nie wiem, no teraz jesteś w mocy, więc możesz tak mówić, ale generalnie nie jestem, wiesz, jakoś. Yy... Czuję się całkiem dumny z tego formatu, aczkolwiek wiem, że poszedł on w złą stronę swojego czasu, nie? I jednak chodziło mi o wiusy, teraz już nie patrzę na te statystyki i robię rzeczy, na których mi serio zależy. A czy odejście, bo jeżeli dobrze, dobrze gdzieś znalazłem i zrobiłem research, będziesz wracał do swojego starego formatu, prawda? Do, do unboxingów, czy ten format kontentowy, podcastowy w sumie, będziesz chciał dalej kontynuować, bo on na razie jest zawieszony. Wiesz co? No stary format na pewno będę tworzyć, myślę, że będę eksperymentować z formą. Chodzi mi o to, żeby tworzyć fajną rozrywkę, rozwijać się, rozwijam się też muzycznie, robię wiele rzeczy naraz. Również doszły treningi, więc teraz naprawdę jestem trochę zalatany, ale myślę, że na Rilcasta znajdę czas. Jeśli znajdzie się jakaś fajna, chętna osoba, widzowie też będą chcieli to obejrzeć, to spróbuję zrobić ten wywiad ponownie, może w jakiejś lepszej odsłonie, nie wiem, na przykład dorównać chciałbym takiemu formatowi jak Pszczakobus, nie? Fajnie by byłoby zrobić wywiadki, gdzie, gdzie rzeczywiście ludzie się mogą czegoś dowiedzieć, ale do tego też trzeba mieć gościa, który ma jaja, dostać pytania, których się totalnie nie spodziewa, a z tym też jest ciężko. Nitro, czy między wami są jakieś zatarczki z przeszłości? Macie jakieś konflikty, padały jakieś gry słowne między wami, czy jak został ci zaproponowany unbox, ale to brałeś tylko pod uwagę te, te aspekty, o, o których wcześniej, o które wcześniej prosiłeś włodarze? Jan Boksala widziałem, jeszcze jak on nagrywał bez twarzy, to on był naszym gościem na Rich Tourze i to było 7 lat temu. W sumie miałem do, dobrą o nim opinię, jak właśnie zaczął tę, tą swoją serię podcastową prowadzić, to, to chętnie wie, wziąłem tam udział. Z tym, że potem coś się popsuło, z tym, że potem coś się popsuło i zauważyłem taką tendencję do, do zaczepiania osób, które są nieobecne. Czy to, w przypadku, czy to w przypadku jak prowadził podcast z Michem, to, to były tam takie, no można było odczuć szpilki, które są wbijane y, w kierunku osób, które są nieobecne, czy, y, czy też sianie dezinformacji podczas y, podcastu z Mikserem, więc no, mi się to oczywiście nie spodobało, ja, ja, ja głośno o tym mówiłem na live, czy, czy, przy, czy przy jakiejś okazji. A tak poza tym to on jest mi obojętny. Ale uważam, uważam, że powinien mi podziękować, że będzie miał walkę wieczoru. To, to jest uczciwe. Pan Boksał, jak się do tego Okej, dobra, to ja mam dwie sprawy. Pierwsza sprawa jest taka, że... Jasne, podziękuję, ale będę miał do ciebie jedno pytanie ekstra. Więc najpierw zacznę od tego, że rzeczywiście uważam, że po moim czasie nieaktywności, rzeczywiście walka wieczoru jest dla mnie trochę taką laurką. Aczkolwiek też dla mnie jest mega ciekawe, że ty się zdecydowałeś na tą walkę, bo mówisz o tym, że złapałeś pewien dystans do tego, co robię, nie? Że zaczęło przestało Ci się podobać to, co robię i to w jakim kierunku to idzie, nie? Z tym się akurat zgodzisz. A mnie po prostu ciekawi, że kiedyś chyba tam gdzieś u Kaniowskiego, czy gdzieś powiedziałeś, że w sumie to nie chcesz ze mną walczyć, że jestem atencjuszem, a jednak dzisiaj się to spotykamy. Dlaczego? Powiem ci tak, ja tutaj nie ja tutaj nie przyjechałem, tak jak mówić, tak jak mówię. Czy, jak wcześniej mówiłem, podbijać świata. Ja nie marzę o UFC. Ja tu przyszedłem tylko i wyłącznie po pieniądze. I z racji tego, że nie było innego rywala, a ty wydajesz się po prostu no, takim rywalem, z którym widzę szansę na, na wygranie. No to jak najbardziej mi to, mi to pasuje. No. Dziękuję panowie. Myślę, że na konferencjach będzie mogło się trochę wydarzyć, bo już małe gry słowne tutaj padały, ale zapraszam was na face to face. Zróbmy. To przed, przed tym wielkim wydarzeniem, które będzie wkrótce miało miejsce. Ochrona już przychodzi. Jeszcze panowie parzą do sceny w takim razie. Unboxal i Nitro. To właśnie ich będziecie mogli zobaczyć w main evencie na Fame MMA 13. Bardzo dziękuję. Dziękuję Unboxal, dziękuję Nitro. Moi drodzy. Łączymy się ponownie z Hubertem.